Siem, tu Kamil. Witam Was ponownie w Katana Shooting. Jeszcze nigdy nie nagrywałem filmu w kapturze, więc taki look <laughs> na dzisiaj. Zawsze musi być ten pierwszy raz. Witam Was serdecznie na filmie, który na pewno mi się przyda w następnych miesiącach. Postanowiłem, że zanim przejdę do powiedzmy takiego pojedynku na repliki, prezentując Wam chyba już ostatni program, który posiadam, to w ogóle Wam pokażę, stwierdziłem, że no przyda mi się na kanale taki film prezentujący wszystkie programy, które posiadam. Um, albo wszystkie oficjalne, bo mam też programy powiedzmy do części nieoficjalnej, części oficjalnej. <laughs> um, aczkolwiek, kiedy zapraszam standardowo klienta na trening, z reguły rozpoczynamy strzelanie od C Q C Alpha. Jest to program, na którym podobno B O A trenuje i A B W dzięki szczodobrowli, szczodobli, szczodo, szczodrobliwości K G P. I od tego programu zawsze zaczynam. Później dopiero dokręcam, żeby się zaczął bawić klient, prawda? Później dopiero zaczynam dokręcać śrubę w programie Steel Challenge, gdzie mogę, no gdzie wymuszam po prostu yy, szybkie yy, strzelanie i przede wszystkim trafianie. Yy, później po Steel Challenge, gdy już zaczyna się trochę irytacja, tak, bo jednak trzeba poprawić chwyt, trzeba szybko wchodzić na cel, trzeba jednak, widzi ten klient, że no to nie jest taka prosta zabawa, to wtedy właśnie przeskakujemy troszkę do relaksu i mamy kowbojów, tak, na Dzikim Zachodzie oraz piratów. Następnie trochę na dobicie, bo to już zaczyna być faktycznie powiedzmy dwieście trzysta strzałów oddanych z replik laserowych Glocka i S M W M P dziewięć dwa zero. Już zaczynają troszkę łapki boleć, więc do, na dobicie idzie Reaction Plates, to są te obracane, ym, obracane cele, płytki reaktywne. Później już zaczynam wprowadzenie do I P S C albo do też U S P S A. No to można powiedzieć, że z tego też I D P A się po prostu wywodzi, czyli pokazuję klientom practical shooting na przykładzie mm, programu Foxtrot.
Następnie już mocno łapy bolą, więc włączam, ym, Dart Duel, czyli po prostu strzeleckie rzutki. Trzema strzałami zejść do zera, zaczynamy od trzysta jeden i tak jak w tych lokalach, w barach, w pubach rzucamy rzutkami, no to tutaj strzelamy do tarczy w parach, tak, i który zawodnik zejdzie do zera pierwszy, ten wygrywa. Następnie mm, Hogan's Alley, no to tego nigdy nie włączam dzieciakom, za to z dorosłymi zawsze tutaj, szczególnie ze strzelcami, tak, czy to sportowymi, czy bojowymi, to ten program otwieram. Na czym on polega, to zapraszam na trening do Katana Shooting. Następnie zanim poznęcam się na zawodniku, szczególnie jak jest no, pełnoletni i ma ambicje sportowe, to i, i włączę mu Adrenaline, który opracował mistrz świata w I P S C i na pewno U S P S A, Max Mitchell, no to jeszcze urozmaicam trening i po wpisaniu się do książki strzelnicy włączam Five Stand, czyli mopa, to jest myśliwska oś strzelecka i czyli rzutki, tak? Ale do tego powiedzmy nie mam żadnej repliki pompy, mam tylko mojego boka, to za trzydzieści cztery E R i no i tutaj już musi być wpis do książki, bo daję do ręki klientowi boka zasilanego oczywiście laserową amunicją. No i wtedy przeskakuję już po, po boku, jak odpoczęły rącie troszeczkę, mogę z powrotem wrócić do Adrenaline i tutaj jak się nie znęcam na zawodniku, no to on dosta-, przechodzi te tory z repliki. No i tylko na wahadle i yy, gwieździe ma problemy. Za to jak komuś z kimś się założę, no to yy, pierwszy tor Adrenaline jest naprawdę ciężko ukończyć, tak? Jest, jestem zadowolony, jak go potrafię ukończyć. Więc tutaj ukłon w stronę wszystkich tych, którzy uważają, że to jest zabawa i że oni nie będą ze mną się ścigać, bo nie są dobrzy w gry, tylko są dobrzy w strzelanie. No tutaj tą grę naprawdę ciężko wygrać z Maxem Mitchellem, nie? Jak się możemy z-, jak sobie możemy wyobrazić, że rywalizujemy tutaj w tej grze strzeleckiej z Maxem Mitchellem, no a możecie poczytać, kto to jest, nie? I pooglądać też na YouTubie. Dobra, to potem już po rzutkach robimy y, Adrenaline.
Mm, To jest głównie też strzelanie powinno być z pistoletu, ale jak rącie dodatkowo bolą, to wjeżdża na przykład replika M P pięć laserowa lub kolejna broń palna, czyli A R piętnaście z trenażerem Mantis Blackbird, który ma po prostu automatyczny reset spustu, tak? I nie trzeba wachlować zamkiem, tylko strzelamy po prostu seriami wręcz z Mantisa Blackbirda. Dobra, następnie em, troszkę rekreacji takiej w Speed Trap, powiedzmy edition, second edition. Em, jestem w stanie ustawić tylko dwa rzutki, że lecą. Jest ich powiedzmy tam, już nie pamiętam teraz, ale chyba sześćdziesiąt maksymalnie. I mogę ustawić, że tylko po dwa będą poszernie wylatywać, czy wy-, będą wypuszczane, ale mogę ustawić trzy, cztery, pięć, aż do dziesięciu. I najczęściej jak przychodzi tata z synem, to włączam po prostu po dziesięć i one lecą naraz i tam kociokwik, nie, się dzieje, ale tam naparzają razem. Następne, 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 bo też było dość łatwo tutaj wejść na listę liderów, także ja to tak pokazuję rekreacyjnie, zabawowo, ale coraz częściej słyszę jeszcze raz, jeszcze raz, <laughs> jeszcze raz i to, to też jest fajne, kiedy no, mm, klientowi po prostu na tym zależy. A potem już tylko powtarzam. Aha, i mam też taki, taką metodę, w każdym z tych programów jest pięć scenariuszy, sześć scenariuszy, tu five stand to po prostu jest dwadzieścia pięć rzutków razy y, chyba pięciu zawodników nawet można ustawić, no to y, wybierając tych pięciu to by po prostu strzelali wręcz godzinę, nie? Ale y, na pierwszy, żeby pokazać wszystkie te programy, to nie męczę po prostu z klienta, że masz przejść wszystkie pięć torów i dopiero później pójdziemy do drugiego programu, tylko robię trzy, zmiana na przykład na y, rzutki. Znowu tutaj y, jest na przykład w Adrenaline sześć, no to też trzy zróbmy i skoczymy na Hogana. Po Hoganie odpoczniemy na rzutkach, ale nie, że pięćdziesiąt mu każę strzelać, bo nawet jak będzie sam, to mogę wybrać dwóch zawodników i on będzie strzelał jako dwaj zawodnicy, czyli odda pięćdziesiąt strzałów, tak? Ale daję mu raz, no jedną kolejkę, tak? dwadzieścia pięć rzutków Mm, to trwa około, powiedzmy wtedy ta zabawa pół godziny, nie? I idziemy dalej. O, mówię zabawa, trening, bo to już na, na boku prawdziwym, nie? Następnie tutaj mamy w Foxtrocie jest bodajże nawet osiem różnych odmian, czy dziesięć. No to też nie, nie męczę klienta, żeby tu godzinę strzelał na tym Foxtrocie, tylko kolejne trzy cztery tory robię. No w Steel Challenge ma osiem, tak? Torów, osiem przebiegów, osiem stacji, że się wyrażę. Więc też nie wszystkie przerabiamy, ale ze cztery. No i tutaj wiadomo, um, Saloon i Piraty, y, Piraci są, y, oczywiście są, to jest bajka, tak? Takie realia mamy bajkowe, ale to są jedyne dwa moje programy, w których także ym, tren, jakby system informatyczny strzela do nas, tak? Więc tu się trzeba, ym, też jest gra na czas, tak? Że wyskakują piraci, wyskakują y, kowboje i jak nie oddamy strzału na przykład no, w ciągu dwóch sekund do pięciu e, celów, no to nas e, odstrzelą, no i kończymy grę, nie? Um, więc to też jest, to jest powiedzmy no, trening poprzez zabawę, nie? Ale tu naprawdę trzeba być szybkim i trzeba trafiać. W szczególności jak wyskoczy jeden, dwóch czy trzech, to ich tam zdejmiemy, nie? Nawet przy pudle. Ale jak już wyskoczy pięciu czy sześciu, to jakikolwiek mis powoduje, że nie ma czasu na, no, że nie przeżyjemy po prostu. To nie ma czasu na przeładowanie broni, na przeładowanie magazynka i em, zdjęcie tego, e, powiedzmy tam piątego em, active shootera, którego, do którego strzał zmisowaliśmy. Więc to jest, to są tylko zabawy, tak? Takie filmy bajki, gry, programy bajki, ale no, to też trzeba jednak mieć na uwadze. No i okej, już teraz widzę, że jedenaście minut przegadałem, więc chciałem Wam pokazać ostatni program, którym jest Pro Shooting Challenge, jak on wygląda, ale tu mam dużo komentowania takiego ideowego czy merytorycznego, albo powiedzmy metodycznego, że zakończę chyba jednak w tym momencie ten film, a metodykę nauczania strzelania praktycznego w Polsce już chyba w kolejnej odsłonie, na kolejnym filmie przedstawię, bo, no bo tutaj kilka, kilka komentarzy, kilka słów komentarza należy dodać i wtedy ten film już będzie wynosił dwadzieścia minut, a nie, a nie dwanaście jak w tym momencie. Dobrze.
Zapraszam do Katana Shooting. Zapraszam do aplikowania fundacje i stowarzyszenia o dotacje na takie programy, na takie, taki system strzelnicy wirtualnej jest wartością niematerialną i prawną. No dobra, soft, tak? Bo można powiedzieć, że sam trenażer jest środkiem trwałym, ale są to koszty kwalifikowane, można na to pozyskiwać dotacje. Z tym, że dana fundacja lub stowarzyszenie faktycznie musi odnosić jakieś sukcesy w edukacji młodych strzelców, no seniorów także, ale no to, to te wnioski nie są trudne, nie są łatwe, tak? To naprawdę jest dużo roboty i, i, i a, mi, a mi się łatwiej pracuje, kiedy mam po prostu historię i mam o kim pisać, nie? A nie kiedy nie muszę tego wymyślać. Dobrze. Zapraszam do Katana Shooting i bezpieczna strzelnica, bo każda strzelnica jest bezpieczna.